Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Command and Conquer Renegade. Ja jestem Julius Vandelf. Jak zwykle będę waszym gospodarzem. W dzisiejszym odcinku będziemy wjeżdżać w to wrota. W poprzednim odcinku zdezaktywowa-, zdezaktywowaliśmy obelisk światła, już więcej nam nie zagrozi. To co, wjeżdżamy? Yeah. I od tej pory już będziemy niestety na piechotę jechać. Ale warto się zainteresować tymi fantami, które się tutaj znajdują. Po pierwsze, bonus do zdrowia, bonus do pancerza i bardzo ładnie. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że będziecie dobrze słyszeć grę, nie będzie za cicho względem mojego nagrywania, ponieważ ja teraz sobie trochę odsłuchiwałem, e, e, odsłuchiwałem sobie trochę e, film jeden i zdawało mi się, że jest trochę za cicho, ale no mimo wszystko no nie stwierdziłem na ko-, ostatecznie, że jednak mimo wszystko nie jest potrzebne aż tak bardzo o, ingerencja moja w regulację głośności, zwłaszcza że ja po... zanim zacząłem nagrywać tą grę, to długo się męczyłem! Jezus Maria! To był, moi drodzy, Chemical Trooper. Dostaliśmy jego broń. Rozpylacz chemiczny. Jest to broń, która e, atakuje Tiberium, rozpyla Tiberium e, w stanie lotnym. Hmm. I oficer, oficer zlikwidowany. No chodźże tu. Zapraszam. Kurde! Dobra.
Ciebie też dosięgnę moją, moim karabinem. No chodź tu. O, pięknie, dobra. Jak już mówiłem, broń to jest rozpyla, rozpylacz Tiberium. Nowa broń, którą będziemy używać teraz przez jakiś czas. Eee, moment. Tutaj w tą stronę. I on zadaje poważne uszkodzenie naszym wrogom, ale też ma szansę na to, że stworzy mutanta tiberiańskiego, takiego jak widzieliśmy w jednej z poprzednich misji. Z drugiej strony też jesteśmy przez, pod, przez to podatni na ataki z dystansu, dużego dystansu. Szczególnie, że wszystkie te bronie krótkodystansowe, czy miotacz ognia, właśnie rozpylacz Tiberium, one są dobre na walkę w, na krótkiej odległości. O.
Havoc, Eva shows several machines in the area emitting a unique radiation signature. Eliminate the three machines to hamper non-Tiberium research. I'm picking up some strange readings, Havoc.
Mm, to tutaj. Widzicie, łatwo gościa za ten zestrzelić z...
That cave appears to be a meteor impact site. Eva indicates it has been here for some time and was only recently uncovered. Better stay back, it's loaded with Tiberium.
Łatwo takiego gościa zestrzelić z odległości. O, hello there! I po krzyku. Mógłbym pójść po tą broń, tylko niestety otrzymałbym solidną dawkę promieniowania, więc niespecjalnie mi się chce. No, musimy zniszczyć te oto tutaj wichajstry. Raz, dwa i trzy. A, tu.
Aha! Działko przeciwpiechotne. No, na szczęście się pozbyliśmy niego. I proszę, proszę, co my tutaj mamy? Fanty. Szczególnie się nam przyda pancerz. Dobrze. Gra niestety nie oferuje jakiej, jako takiej e, mapy podręcznej. Trzeba wziąłem... Mhm. No to się wykorzysta. E, nie oferuje żadnej takiej, takiej, jako takiej mapy podręcznej, co najwyżej tylko i wyłącznie e, coś takiego. Mapa, nie? I to jest nasza i tylko i wyłącznie dostępna dla nas mapa. Nie za wiele ona pokazuje, ale to dobrze. Pozwala tylko na orientację w terenie. Tym panu już podziękujemy. Przez co nie robi z nas idiotów ee, tego typu mapa. I nie jest też... Ee... A też jest pomocna, o to mi chodziło. Hmm, dobra, tutaj czy tutaj? Nie pamiętam już, cholera, jak się szło. Chyba tędy. Aha! Tędy. I pancerz. Świetnie. Moment, tam byli, było chyba stanowisko snajperskie. Hello there! Okej, to chyba wszystko. Dobra, podejdźmy tam do tego miejsca, które właśnie obserwowaliśmy z lunety yy, karabinu snajperskiego. A to jest meteoryt, nie? Taki sam, jaki upadł w dziewięćdziesiątym piątym roku w, we Włoszech niedaleko rzeki Tyber, według e, oczywiście lore tej gry, całej tej serii.
Polecam się zagłębić, bo naprawdę fajna, fajnie rozwiązana fabularnie jest ta cała seria Command and Conquer. A dodatkowo też jest całkiem z, e, grabny, gra, zgrabnie zrobionym R T S-em. Dobra, no to idziemy w tą stronę. A, tu jest tunel, dobra. Zacząłem się zastanawiać, gdzie co jest.
You'll encounter less enemy resistance if you destroy the Hand of Nod. You remember where the master control terminal is?
I know this drill all too well.
Oh yeah. Wow, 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 wow. Ja chyba sobie wrócę i wezmę jednak ten... tą apteczkę, co tam sobie leżała. Bo mimo wszystko się przyda. Mamy ponad dwieście e, punktów zdrowia, ale to i tak na tym poziomie trudności gry jest dużo. Ale uwierzcie mi, pod koniec gry to będzie naprawdę ratowało nam poważnie tyłek. Gra robi się pod koniec naprawdę e, trudna. Zwłaszcza, że komputer lubi właśnie tego typu zasadzki. Jak się nie zna gry, to można się nieźle władować. Okej, mamy jako taką zbroję. I mógłbym teraz oczywiście wy, y, użyć y, nadajnika, nadajnika y, działa jonowego, żeby móc zniszczyć ten budynek, tą rękę Nod, koszary Nodu. Ale nie, zrobimy to tradycyjną metodą wojskowego. Chodźcie tu. No zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Już miałem mówić, że A I w tej grze jest naprawdę ogarnięte, ale najwyraźniej kucharz będzie nas atakował.
Watch what you're doing, Havoc!
No niestety. Eee, tu mieliśmy przykład tego, co się dzieje, jeżeli z-, zabijemy cywila. No właśnie, dostajemy opieprz z, e, centrum dowodzenia, że mamy, musi, musimy uważać na cywilów, bo cywili mamy bronić, a nie ich, e, atakować. To są, zdaje się, fragmenty filmów, e, z pierwszego Command and Conquer. Nawet całkiem nieźle wpasowane w, w, wpasowane w co? Wpasowane w te obrazy. Podobny zabieg zastosowali w Ultimie dziewiątce, tylko że tam zamiast, na obrazach zamiast fragmentów filmików były okładki z różnych części Ultimy. Ale odbiegamy od normy, to jest Command and Conquer, a nie Ultima. Tym bardziej dziewiątka. What's a Paladin? E, dobrze. Tu zdaje się będzie co? Zbrojownia. I tu mamy, proszę bardzo, ośrodek treningowy. Ała! Okej, tu nikogo nie ma. Zaraz pewnie wylezą, znając życie. Wyleź nie wyleźli, ale No wiesz to. Wleź nie wleźli, ale... Ale byli na wieżyczce. To chciałem powiedzieć. Dobrze. Aha, dobra. To jest wieżyczka, to jest centrum korekcyjne. Korekcyjne centrum, tak? Gimnastyka korekcyjna. A, dobra, tędy się szło do, już pamiętam, do konsoli yy, sterowniczej. Tu jest winda w dół. Proszę bardzo. Cholerne kampery. No zapraszam, zapraszam. Mamy kolejne dane. No proszę, mamy następny ten. Okej. Czyli to jednak nie tu. Zacząłem się poważnie zastanawiać nad tym, czy ja dobrze już poszedłem. Chyba jednak nie. Dobrze. Idziemy w górę. A! Oczywiście co robię? Save. Quick save. Obowiązkowy. Żebym znowu się kurde nie dziorgnął i nie ten. To była konsola.
This door requires level one security clearance. This door requires level one security clearance.
Co ty kurde nie powiesz? Disable hand of not.
Widzicie, co zrobimy? Albo nie, najpierw, najpierw to polecimy.
Looking good.
Hmm?
You're so dead. Oops. Incoming.
Tu jest przepustka.
You know the drill, Havoc. Take out the master control terminal to disable the Hand of Nod.
Oficer, cholera. Dobra, strzelmy na wiwat. Weźmy tą. Wysadzamy. Bum!
Good show, Havoc. That should slow them down some.
Powybijajmy jeszcze im okna w szybach. Szyby w oknach. Okna w szybach. Tak, brawo! Brawo, Vandal, po prostu.
What's the holdup, Havoc? Get on board that cargo plane.
You will pay for your intrusion, infidel!
Oho, mamy chyba jakiegoś...
<laughs> You can't face me, can you?
I stand before you now.
Mendoza.
Kill me if you can. I don't think you have what.
Zdychajże, koleś! Ła! Dobra, to było... Dobrze, że zapisałem. Mogę zrobić quick save'a. Nie pamiętam, że tu jest ten boss. No dobra. Spokojnie. Czy uda nam się wziąć najpierw ten e, papierek? Nie. Musimy jeszcze raz obejrzeć filmik. Dobra, myślę... Nie, niestety nie da się tych filmików przesuwać.
Looking good.
Więc będę musiał...
You're so dead. Oops. Incoming.
Musiał chyba znowu ciąć. No trudno. Eee, tak.
You know the drill, Havoc. Take out the master control terminal to disable the Hand of Nod.
Mówię się zdechnąć, dziękuję. Chyba nie będę tego... A zróbmy to szybko i... Zróbmy to szybko i nie ten... Nie będę, żebym nie musiał tego... Żebym nie musiał e, tego ciąć. Tam była duża, duży był odstęp czasu, ale tutaj myślę, że spokojnie możemy zrobić to jeszcze raz.
Good show, Havoc. That should slow them down some.
Mogliśmy zrobić to jeszcze raz i... O Jezu. Co? Gdzie?
I don't think... Boy!
Mendoza.
Forget him, Havoc. You'll have your chance. You can finish off what's left of the base. What's the holdup, Havoc? Get on board that cargo plane.
Dobra. Tyle było z... Jeszcze, o kurde. Nie widzę. Dobra. To tyle, jeśli chodzi o tą misję, moi drodzy. Ja myślę, że w następnym odcinku będziemy już zaczynać nową misję. Tak więc, moi drodzy, Julius Vandelf. To było e... Renegade do następnego odcinka. Na razie, cześć.